Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś słów kilka na temat współwłasności, a przede wszystkim kwestie związane ze zniesieniem współwłasności, przede wszystkim jak powstała współwłasność i co należy zrobić, aby wyjść z tej współwłasności w sytuacji, kiedy nie chcemy z różnych względów pozostawać jako współwłaściciele rzeczy, no, nieruchomości przede wszystkim. Proszę Państwa, zgodnie z kodeksem cywilnym, z artykułem dwieście jedenastym tego kodeksu, każdy ze współwłaścicieli może żądać zniesienia współwłasności. Czyli tutaj nie jest potrzebna zgoda wszystkich współwłaścicieli, aby znieść współwłasność. Każdy, choćby w najmniejszej części posiadał udział, niewielki udział we, w całej własności, czyli w jakiejś części ułamkowej, i będzie chciał z tej współwłasności wyjść, może żądać zniesienia współwłasności. Proszę Państwa, kodeks cywilny przewiduje trzy rodzaje możliwości wyjścia ze współwłasności. Przede wszystkim preferowaną taką, takim sposobem wyjścia ze współwłasności jest podział rzeczy wspólnej, czyli podział fizyczny. Jeżeli mamy jakąś nieruchomość, na przykład grunt o powierzchni no, dziesięciu hektarów, są cztery osoby, wówczas, jeżeli jest to możliwe, dokonamy podziału w ten sposób, że każde z nich w naturze otrzyma jedną czwartą tej dużej działki, czyli dokonamy podziału fizycznego i otrzyma z tych czterech osób działkę dwu i pół hektarową, w sumie dziesięć hektarów. Ale są sytuacje, kiedy rzecz, która stanowi współwłasność dwóch lub więcej osób, nie można podzielić. No, sytuację mamy taką, że jest dom jednorodzinny na działce i są dwie osoby, które są współwłaścicielami takiego, takiej nieruchomości i wówczas fizycznie takiego podziału dokonać nie można. Wówczas sąd, rozstrzygając taką sprawę, przyzna takiej osobie, zazwyczaj osobie, która jest w posiadaniu takiego domu, i zobowiąże do spłaty tego drugiego współwłaściciela w wysokości jednej drugiej wartości tejże nieruchomości. I tutaj uwag kilka na temat jak gdyby wartości nieruchomości dokonywanej w chwili znoszenia współwłasności. Proszę Państwa, no, ocenia się według wartości rynkowej, czyli w sytuacji, jeżeli jest spór co do wartości nieruchomości, wówczas zazwyczaj dopuszczany jest dowód z opinii biegłego z zakresu wyceny nieruchomości, który na podstawie cen transakcyjnych na danym obszarze określi wartość nieruchomości. Ale może się zdarzyć, że na przykład jeden ze współwłaścicieli, który stale zamieszkiwał w danej nieruchomości dokonał nakładów, czyli podwyższył wartość tejże nieruchomości poprzez na przykład wymianę dachu, wymianę okien, które były stare, zrobił nowe, czy też dokonał innych jakichś nakładów na tą nieruchomość. Wówczas wartość tych nakładów będzie odliczona od wartości nieruchomości i po odliczeniu wartości tych nakładów dopiero tą wartość, ta wartość zostanie podzielona na pół i od to będzie podstawą do ewentualnej spłaty drugiego ze współwłaścicieli. I trzeci sposób wyjścia ze współwłasności jest taki, że no, nikt nie chce danej rzeczy otrzymać. No, są sytuacje tego typu, często się zdarza, że po rozwodzie pozostaje dom i żaden ze współmałżonków, którzy się rozwiedli, nie chce otrzymać tego domu. Wówczas niestety trzeba przeprowadzić postępowanie no, quasi-egzekucyjne, czyli komornik przeprowadza egzekucję, czyli sprzedaż tego, tego, tej nieruchomości i uzyskane środki w wyniku takiej sprzedaży podzieli się stosownie do posiadanych udziałów w tejże nieruchomości. Jeżeli chodzi to o małżonków, no to będzie podział w, w po pięćdziesiąt procent, czyli w, w udziałach po jednej drugiej każdemu z nich. Z tym, że tu chciałbym zwrócić uwagę, że postępowanie, ta sprzedaż tak zwana przymusowa, komornicza, no wiąże się z kosztami, bo wszelkie koszty związane z tego typu działaniem ponoszą obie strony, czyli ewentualna wartość tego domu uzyskana w wyniku sprzedaży będzie pomniejszona również o koszty związane z postępowaniem, z tym, z całymi działaniami związanymi ze sprzedażą tejże nieruchomości, a w szczególności no, dokonaniem wyceny tejże nieruchomości, dokonaniem ogłoszeń i tak dalej. W związku z tym są to pewne koszty, które oczywiście będą musiały być odjęte od tej sumy, która została uzyskana w wyniku sprzedaży takiej nieruchomości i w ten sposób te osoby, ci byli współwłaściciele, oczywiście w mniejszej kwocie otrzymają należności z tytułu sprzedaży takiej nieruchomości. Proszę Państwa, na koniec słów kilka dotyczącej dosyć specyficznego wyjścia ze współwłasności, jeżeli chodzi o gospodarstwa rolne, bo tutaj ustawodawca przyjął, że gospodarstwo rolne jako to, to ten warsztat pracy y, powinien troszeczkę w sposób odbiegający od tych ogólnych zasad, o których mówiłem przed chwilą, być dokonywane. I zazwyczaj, jeżeli podział gospodarstwa rolnego miałby spowodować, że praktycznie przestanie funkcjonować ten podmiot, jakim jest gospodarstwo rolne, Takiego podziału nawet fizycznego dokonać nie można. Zazwyczaj gospodarstwo rolne przyznaje się osobie, która, na którego wyrażą zgodę wszyscy współwłaściciele, a jeżeli takiej zgody nie ma, temu, który aktualnie w danym momencie, kiedy znosimy współwłasność, to gospodarstwo rolne prowadzi. Jest tu oczywiście naczelną zasadą, żeby z jednej strony nie rozdrabniać tych gospodarstw rolnych, z drugiej strony, żeby te gospodarstwo rolne trafiło w ręce osoby, no, która ma odpowiednie przygotowanie do prowadzenia produkcji rolnej. Tak w ogólnym zarysie Państwu przedstawiłem kwestie związane z, z wyjściem ze współwłasności. Oczywiście jest wiele niuansów, wiele problemów już w trakcie konkretnych spraw, które prowadzę w związku z, z, z podziałem nieruchomości, z wyjściem ze współwłasności, czy to w wyniku działu spadku, czy też podziału majątku dorobkowego. Ale proszę zwrócić uwagę, że te kwestie, jeżeli ktoś posiada taką, takie współwłasność i, taką współwłasność i chciałby no, wyjść z tej współwłasności, może to skutecznie poprzez skierowanie wniosku do sądu, wskazując pozostałych współwłaścicieli, współwłaścicieli, dokonać wyjścia ze współwłasności. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny program.